Nie bym był tak drastyczny, mówiąc, że Ukraina pogrąża się w chaosie. Każdy żołnierz, bez względu na stopień, taką kartkę ma w kieszeni.
To dlaczego tu się nikt o to nie upomniał? Dlaczego
A ja nie wiem.
generał Bogusław Pacek w jednym z poprzednich wieczornych ekspresów mówił niedawno o tym, że Ukraina pogrąża się w chaosie. Wspomniał też o korupcji. Jego zdaniem, która jest ciągle potężnym problemem także w kontekście, czy może przede wszystkim nawet w kontekście pomocy, która Ukrainie jest dostarczana. To jest zdaniem pana generała problem, z którym Ukraina też sobie nie poradziła i który no, nie pomaga też.
Ja nie bym był tak drastyczny, mówiąc, że Ukraina pogrąża się w chaosie, bo chaos był delikatny, wywołany tutaj różnymi informacjami dotyczącymi kandydatur w przyszłych wyborach prezydenckich, tu między innymi odwołanie generała Załużnego ze stanowiska, który był potraktowany jako główny rywal i tak dalej, i tak dalej.
Polityka też weszła do gry po prostu, tak?
Natomiast biorąc pod uwagę na funkcjonowanie państwa, to państwo funkcjonuje w miarę sprawnie. Odnośnie korupcji czy działań antykorupcyjnych, ja jestem zagorzałym zwolennikiem po ostatniej decyzji G7, żeby sprawy zakupowe przenieść jednak na teren Europy Zachodniej i taką na przykład agencję zakupową stworzyć na CITO natychmiast w Polsce. Ukraińcy będą odpowiedzialni za precyzowanie priorytetów zakupowych, a my będziemy to robili bez zbędnej zwłoki. My, ja mówię, Zjednoczony Zachód i w tym w relacjach transatlantyckich. To by znacząco usprawniło wiele procesów i znacząco by się przyczyniło do tutaj tej poprawności proceduralnej, nazwijmy to tak. Ale kraje natowskie mają wszystkie praktycznie wdrożone procedury pilnej potrzeby operacyjnej, więc tutaj nie trzeba było tworzyć jakichś wielkich procedur i to można naprawdę usprawnić.
To dlaczego to się nie dzieje, panie generale, przez tyle czasu, skoro...
Ja nie wiem, ja nie jestem politykiem, bo to są sprawy tak zwane G2G, czyli rządy się dogadują.
Jasne. To panie generale, teraz przytoczę wyniki naszej sondy, bo pytaliśmy widzów, czy sytuacja na granicy może przerodzić się w coś jeszcze groźniejszego. 82% uważa, że tak, że będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie. 18% jest przeciwnego zdania. Mówił też niedawno szef sztabu generalnego generał Kukuła o tym, że na podstawie informacji wywiadowczych, którymi dysponuje, ta sytuacja będzie faktycznie eskalować. Zdaniem pana generała, no Polska może jakoś drastycznie nie poradzić sobie z tym naporem na naszą wschodnią granicę. To może być skala, której nie udźwigniemy po prostu, bo gdzieś jest jakaś granica też możliwości.
Ale panie redaktorze, to jest tak, to jest nasza granica, ale to też nie tylko nasza granica, bo to jest zewnętrzna granica i NATO, i Unii Europejskiej, więc ja żywię nadzieję, że za chwilę polski rząd we współdziałaniu z NATO i z Unią Europejską podejmie szereg działań mających do tego na celu to, żeby tą granicę przede wszystkim tutaj państw bałtyckich, bo one są najbardziej w tych predykcjach narażone na ewentualność działalność sabotażowo-dywersyjną, bo tej należy się spodziewać i do tego musimy się przygotować.
Mhm.
No, i to jak najszybciej.
Tylko że jeżeli chodzi o tę zagraniczną pomoc, o Frontex na przykład, to politycy Platformy nawoływali czy ganili Prawo i Sprawiedliwość za to, że nie angażuje właśnie sił Frontexu, nie próbuje tego zrobić na naszej wschodniej granicy. No i pół roku teraz po przejęciu władzy też chyba tam jakichś szczególnych sił Frontexu nie ma, prawda?
Wie pan, no, z tego co ja wiem, to Frontex jest mocno zaangażowany na Morzu Śródziemnym, bo to też była taka polaryzacja, no, ostatnio nielubiane słowo, ale jak po 2014 roku, pamiętam jak dziś, no, nastąpił taki podział, że okej, no wy tu się martwcie tą granicą wschodnią, to by utworzono właśnie B9, a Włosi, Hiszpanie, Grecy, Turcy, no my mamy problem z uchodźcami, no bo tu pamiętamy.
Mhm. No wtedy on był nieporównywalnie większy, tak?
Tak, tak. No, nikt nie brał wtedy pod uwagę, że około 1,5 milionów Ukraińców jednak przyjechało do Polski. My dla nich znaleźliśmy i miejsca zakwaterowania, czasowego pobytu, stworzyliśmy warunki do pracy, można by było tego mnożyć. Teraz jest podobnie i ja uważam, że wysiłek Frontexu powinien też być dorzucony do tej puli, którą już Polska daje i państwa bałtyckie. No musimy tutaj, rząd musi szybko faktycznie uregulować sprawę użycia sił zbrojnych na terenie kraju w czasie pokoju, więc tu musimy mieć jasność, żeby nie było nieporozumień.
Ale to jest też jakieś, panie generale, kuriozum, że przez 3 lata występowania tego problemu to nie zostało uregulowane. Taki wojska obecnego na granicy.
Wie pan, no dla mnie uczono, że jak się jedzie w takie, no, nazwijmy to środowisko, mówiąc kuriozalnie, wymieszane, jedziemy gdzieś na misję, powiedzmy jest to Irak, Afganistan, Kosowo, Bośnia.
Mhm.
Tam pierwszym dokumentem, z którym pan się musi zapoznać, jest tak zwany Rules of Engagement.
Mhm.
To jest wtedy, kiedy ja mogę użyć broni.
Strzelać.
Jest podstawowe, to się nosi w lewej kieszeni, na sercu i tam jest jeszcze nine-liner. To jest w przypadku wzywania wsparcia z powietrza, nieważne czy ogniowego, czy do medewaku. I Każdy żołnierz bez względu na stopień taką kartkę ma w kieszeni.
To dlaczego tu się nikt o to nie upomniał? Dlaczego
A ja nie wiem. No już.
generalicja się o to nie upomniała? Bo jak rozumiem, to do dowodzących można mieć pretensje, prawda?
No moim zdaniem tutaj per analogia przyjęto, wydaje mi się, że najbardziej miękkie reguły ma właśnie Straż Graniczna. Przyjęto, że postępujemy według procedur Straży Granicznej. No niestety sytuacja zaczęła eskalować w kierunku zwiększonej agresywności tych, w cudzysłowie, imigrantów. No i nikt nie pochylił się nad tym, żeby to zmienić.
To panie generale, tak na koniec, jeżeli chodzi o możliwy rozwój wydarzeń na naszej wschodniej granicy, o tę eskalację problemu, to scenariusz jakiś najgorszy, to jest jaki? Co pan generał widzi, jak próbuje sobie wyobrazić, jaka może być skala tych wydarzeń, jak potrzebne zaangażowanie polskich służb, polskiego wojska i co potem może się dziać w kraju, jeżeli, nie wiem, tysiącom osób będzie się udawało te granice przekraczać?
Wie pan, no my musimy, moim zdaniem, ja nie chcę tu nikogo do jakiegoś nadmiernego i bardzo ekspresyjnego używania środków przymusu bezpośredniego namawiać. Natomiast na pewno musimy przejść z postawy reakcyjnej w postawę proaktywną. I to nie tylko działania czy Straży Granicznej, Policji, czy już samego wojska wzdłuż granicy, ale to też mnóstwo działań w przestrzeni cyber. Tu możemy ośmieszać tych, którzy przyczyniają się do tego, że ci ludzie podejmują próby przekroczenia tej granicy. Musimy robić tu wiele działań.
To już za rządów Prawa i Sprawiedliwości słyszałem, panie generale, rozmowy o tym, że już są penetrowane fora w Iraku, czy w krajach, w których...
To nie jest za daleko. My tu musimy penetrować te fora tutaj.
No ale tylko, że tam miały być informacje przekazywane, że nie ruszajcie w tę drogę, tam nie przekroczycie tej granicy, stracicie tylko pieniądze i tak dalej, że to wszystko miało się dziać też, jeżeli chodzi o tę przestrzeń informacyjną w krajach pochodzenia.
Tak, no ale to jest, wie pan, to jest to tak zwane tam, to są te środki tak zwane miękkie, soft.
Nie wiem, czy się działo ostatecznie. Tak.
A te hard to na przykład nie wiem, dlaczego wojsko do dzisiaj nie ma broni gładkolufowej i kul gumowych na granicy.
Na granicy.
To nie jest jakiś wielki wydatek. I wie pan, jakby kilkunastu dostało po nogach albo po tylnej części ciała z kul gumowych, to boli. To wiadomości o tym, że Polacy się nie certolą i używają broni gładkolufowej, rozeszłaby się bardzo szybko. Ja nie wiem, czy tak wszyscy by nagle pałali chęcią przekroczenia tej granicy. To jest jednak psychoza bólu, psychoza strachu i
Czyli to jest za łatwo po prostu, tak? To jest, powinniśmy sygnał wysłać, że ryzyko jest dużo większe, jeżeli chodzi o próbę przeforsowania granicy?
no i moim zdaniem jest za łatwo, no my tak. No jest sytuacja też, musimy być świadomi, że sytuacja jest dość, dość złożona. Mówię o tej sytuacji geostrategicznej, ale użycie broni gładkolufowej nie jest jakąś eskalacją w kierunku agresji militarnej na obszar Białorusi, jest obroną granicy.
No tak, ryzyko jakiegoś wtedy, takiego ryzyko jakiegoś incydentu, nie wiem, czy zabicia, co mogłoby się potem okazać jakiegoś białoruskiego żołnierza, byłoby wtedy skromne, prawda?
No.
Bo to jednak...
Chyba nie idźmy może w kierunku zabijania, ale nawet strzały z amunicji ślepej, ostrzegawcze w górę i to w nieregularnych porach dnia i nocy. Wtedy, kiedy na pewno Straż Graniczna, Policja i wojsko ma określone, kiedy oni podchodzą, jakie to są pory doby i wtedy prowadzić taką działalność. Niech oni to słyszą, niech oni wiedzą, że coś się dzieje. Wojsko dysponuje całą gamą środków pozoracyjnych, błysk, dym, granaty hukowe. No tego naprawdę można mnóstwo użyć. Niech ci ludzie zaczną się bać podchodzenia w ogóle do tego płotu.
Tylko pytanie, panie generale, w takiej sytuacji zawsze przychodzi mi do głowy, dlaczego po 3 latach to się nie dzieje, jeżeli takim arsenałem wojsko dysponuje środków i jak rozumiem, no one są...
Ja nie jestem decydentem i też jestem trochę zdziwiony, bo powinniśmy to robić. Powinniśmy to robić. Bo
Czyli sygnał przede wszystkim, że nasza granica jest, że próba przekroczenia polskiej granicy wiąże się z potężnym ryzykiem, tak?
proaktywność.
To jest zdaniem pana generała taki sygnał potrzebny wysłanie do...
Tak, i potrzebny też jest sygnał w postaci strącenia zabłąkanej rakiety, bo one wcale nie są zabłąkane.
Ale to już temat na inną historię.
Inne spotkanie.
No, obyśmy nie musieli się wkrótce zastanawiać też, żeby tych zbłąkanych rakiet nie było na naszym terytorium, ale no to też, jak wiemy, i w tym arsenale stosowanym przez wrogie siły jest to jeden z elementów też w ostatnim czasie używany. Generał Jarosław Kraszewski, dziękuję bardzo, był gościem Wieczornego Expressu.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, nie wiem, czy mówiłem o wynikach sondy, mówiłem. 82 do 18, więc zdecydowanie państwo są tutaj mało optymistyczne mają podejście, jeżeli chodzi o naszą wschodnią granicę. Jutro wieczorny Ekspres z Wiktorem Świetlikiem, na który bardzo serdecznie państwa zapraszam. A teraz już dobrego wieczoru państwu życzę. Do zobaczenia.